Witam, witam. Poranek w Budapeszcie. Nie wiem, czemu cały czas mi na myśl przychodzi Praga, bo bardzo podobne miasto, podobny styl, chociaż podobny bardzo do Warszawy. Jak się idzie uliczkami, to masz wrażenie, jakbyś był w Warszawie. Dzisiaj będzie bardzo gorąco, ponad stuwa. No i sobie zjadłem tu śniadanko na balkonie. Ładny balkon na szóstym piętrze. Śniadanko obciachane, kawa bardzo mocna. Bardzo mocna i wyruszam zaraz w miasto, ale chyba w jakieś kryte miejsce. Ponoć jest jakaś wielka hala targowa. Tam będzie bardzo ciekawie. To tyle z Budapesztu słonecznego, trzeba okulary. Piwnica.